Siemano, kolano, łokieć, pięta. Dzisiaj taki oto filmik z Seaciny mojej. Z takiego oto Takie oto wysuwane na kubeczek tam jakiś. Mamy tak samo radio Alpine. Jedno z lepszych tutaj radiów. Fajnie tutaj powiem wam, że gra. Jedyne co, no to mogłyby być jeszcze grzane fotele, ale to zamiast grzanych foteli, bo ja wiem, że są różne tutaj e, serie tych Seatów i grzane fotele były zamiast tego tutaj wysuwanego miejsca na ten kubeczek. E, też w innym miejscu tutaj ogólnie deska inaczej była zbudowana. Tak samo można sobie założyć radio dwa D I N, czyli z ekranem, ze wszystkim tutaj. Ja na razie tego nie przerabiałem, bo po prostu yy, nie jest takie coś mi potrzebne, szczerze wam powiem.
Ale jako tako, e, jakbyście mogli zauważyć, to Audi A trzy, Golf cztery jest praktycznie to samo. Czyli ten kokpit tutaj jest praktycznie taki sam. Zegary podobne, wiadomo, że tutaj są inne, ale Audi A trzy i Golf cztery, Passat pięć, takie oto podobnawe auta, to praktycznie jest tutaj wszystko podobnie. Co więcej, no to mamy cztery elektryczne szyby. Yy, mamy jeszcze co automatyczne składanie lusterek, także już fajnie. No miejsca, powiem Wam, jest nawet ok. To jest moje pierwsze autko, także, także no nieźle. Pokażę Wam silniczek. Jest jeden dziewięć T D I, moc sto trzydzieści koni, także, także już całkiem miło sobie to jedzie. Co mogę Wam powiedzieć? No, świeży olej zalany, jakieś, e, jakiś dokładnie Wam powiem, miesiąc temu. No, jakieś pięćset kilometrów temu, jakoś tak, może nawet nie. Świeży olej, świeży filtr oleju. Także naprawdę fajnie to sobie gada, wiadome, turbinka sobie jak pracuje dobrze, to i fajnie ciągnie. Tutaj nie ma co Wam pokazywać za dużo. Jeszcze Wam wspomnę, że mamy skrzynię szóstkę, także komfort jazdy naprawdę jest spoko. Ręczny. Mamy tak samo kontrolę tutaj trakcji, czyli, no, czyli wiadomo co to jest kontrola trakcji, nie będę Wam tłumaczył. Inne wersje nie miały właśnie tego, czyli były zwykłe. Ogólnie te Seaty bardzo dużo wychodziły tych modelach, bo były jeden cztery, jeden sześć, jeden osiem turbo. U mnie jest to zwykły jeden dziewięć T D I sto trzydzieści A S Z. I powiem Wam naprawdę, no myślałem, że będzie troszkę... Nie, na początku powiem Wam fajnie, bo to przyspieszenie wszystko ok. Teraz już brakuje, teraz już coś pod dwieście koni bym chciał, ale no jest ok, nie narzekam, bo naprawdę czy się jedzie samemu, czy z kimś, to naprawdę to autko daje sobie radę. Może z takich rzeczy, co, co ja tutaj zrobiłem, powiem Wam, że dokładka zderzaka wleciała, czyli to takie coś czarne i naprawdę to robi robotę.
Wleciały jeszcze koła od Audi R S sześć re-, repliki. Audi R S sześć. Oczywiście serwis był yy, tam już dawno temu spory. Nie będę wam, wam może mówił, co tutaj robiłem, ale regeneracja wszystkich zacisków, nowe tarcze, klocki z tyłu, piasty łożyska, cały tył był praktycznie robiony. Przód też był robiony niedawno, bo tył był, tył był robiony w tamtym roku, a przód był robiony gdzieś teraz, kilka miesięcy temu i tutaj wszystko drążki, końcówki drążków, wahacz, yy, tak samo i sanki całe, wszystkie tulejki na wahaczach, na sankach były nowe, wahacz i sanie były malowane, także to przód jest tak samo, wszystko zrobiony. Yy, wsadziłem tak samo gwint, czyli gwintowane zawieszenie, możemy sobie podwyższać, podniżać, opuszczać, podwyższać i także to fajnie już sobie gada. No co, no jest taka gleba, na razie ręka wchodzi, ale zasada jest taka, że jak but nie wchodzi, to jest ok, bo jak but wchodzi, to jeszcze jest gleba, to jeszcze jest wysoko, nie? Tutaj tak samo but nie wchodzi, także jest ideolo. Powiem wam, no co, osiemnastki, kółka, także no. I kolorystycznie, i wizualnie one naprawdę fajnie sobie tutaj wyglądają. Co więcej wam mogę powiedzieć, lampy tylnie wsadziłem LEDowe, czyli też tutaj fajnie sobie wyglądają. Co więcej, no to do poprawek wiadomo, że jest jakieś takie miejsce jak ten zderzak, bo tutaj jest obdarte, ale to myślę, że po zimie będę robił to, bo teraz nawet przed zimą mi się tego nie opłaci robić. No to wiadomo, śnieg, sól, no po prostu nie ma co na zimę robić. I teraz właśnie idzie zima, więc zmiana opon albo kół, zależy kto co woli. Albo sobie założę siedemnastki alusy na zimę, to jest komplet zimówek. Albo sobie założę piętnastki stalowki, stalowe. To muszę popatrzeć na stan bieżnika, gdzie jest więcej. Na tych wiadomo, że autko wyglądałoby bardziej tak spoko na alusach, ale na stalowych też będzie git. Też będzie git. W zimę się przejeździ, założy się od nowa osiemnastki od R S sześć. Spoko kółka, nie? A spoko też kosztowały. Hehe. Nie powiem, że nie, bo naprawdę cena za takie koła to też swoje tutaj robi, ale nic. Gwint jest tak, że już fajnie się na zakrętach trzyma. Nie ściąga nic z tych rzeczy. Fajnie się jeździ.
Jakby ktoś chciał kupić, tutaj jeszcze zrobiłem sobie na drzwiach takie czerwone elementy. To fajnie, fajnie to właśnie wygląda. Jeszcze w nocy tutaj widać, no, widzicie, znaczek Seata. Projektory mam w drzwiach, a z tyłu mam znaczek F R. O, F R jest ładniejszy według mnie. Może jeszcze się pobawię i założę na przód F R, ale na razie to. Na razie nie ma takiej potrzeby. Mo-, można by powiedzieć, że to taki samochodzik, jakby to powiedzieć, marzeń, bo właśnie podoba mi się taki Seat już od kiedyś, od dawna i kupiłem, uzbierałem w szkole, jak jeszcze do szkoły chodziłem, akurat się trafił taki niedaleko, w takiej wersji, tylko że oryginalny. No i kupiłem właśnie takiego Seata. Wiadomo, oczywiście rozrządy, wszystko trzeba by było powymieniać, ale teraz jest maszyna elegancka. Jak jeszcze alusy wsadziłem gwint ostatnio, to już jest torpeda. Teraz jeszcze co? To by się przydał ten hak. Ale na razie to w takim aucie hak to średnio. No dobra. Taki oto filmik. Czym sobie to jeżdżę, z mój samochodzik marzeń, można tak powiedzieć. Także no, tutaj jestem oznaczony. Wlepa tak samo jest. Illegal Mielec. Także jest git. Dobra, ja nie przedłużam. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jakby ktoś chciał kupić takiego Seata, pisaj na Facebooku, bo prawdopodobnie to pewnie w dwa tysiące dwudziestym, może na lato, na wiosnę, może będę sprzedawał, bo coś będę planował kupić z hakiem, ale jeszcze nie wiem, na razie mi szkoda tego sprzedawać, bo naprawdę włożyłem tutaj dużo pracy i pieniędzy, także jeszcze chcę chwilę pojeździć. No teraz jeszcze kupiłem jakieś dwa miesiące temu oponki Continentala z dwa tysiące, kurde, nie wiem którego, gdzie to jest, z dwa tysiące szesnastego, w lepszym stanie niż poprzednie, także, także jeszcze chwilę pasuje na nich pojeździć. No, dobra, kończę. Trzymajcie się, do następnego filmu.